Jesteśmy na 11. edycji Konferencji Bezpieczeństwa Narodowego oraz Gospodarczego, a pan jest jednym z laureatów nagrody. Proszę naszym widzom w pierwszej kolejności przedstawić się, jaką pan firmę reprezentuje oraz jak pan się nazywa.
Dokładnie nie ja jestem laureatem, ale nasza firma Advanced Protection System. Ja nazywam się Jacek Duliński, jestem szefem marketingu i nasza firma otrzymała to za świetne systemy antydronowe, polska myśl technologiczna i polska produkcja, która święci triumfy na całym świecie, tak mogę nieskromnie powiedzieć.
A proszę naszym widzom coś więcej opowiedzieć, jakiego rodzaju usługi lub produkty oferujecie potencjalnym klientom.
My oferujemy produkty, my rozwinęliśmy świetną serię radarów Field Control, która pozwala na doskonałą detekcję low, slow, small, slow, czyli takich obiektów powolnych, małych i nisko latających. I te radary pozwalają na to, że nasze systemy Sky Control z kolei, zaopatrzone w te radary, wyposażone w różne efektory, potrafią neutralizować niebezpieczeństwo związane z dronami. Jak wiemy, dzisiaj jest to olbrzymia zmiana na polu walki. Drony święcą swoje triumfy, niestety, i posiadanie właściwego systemu antydronowego jest dzisiaj koniecznością. Nasi założyciele dostrzegli to już 10 lat temu, obserwując to, co się działo wówczas z infrastrukturą krytyczną jeszcze, a nie z zastosowaniami militarnymi. I na bazie tego właśnie rozwinęliśmy radary Field Control. Jeśli chodzi o to, w jaki sposób przeprowadzamy detekcję, śledzenie później już tych obiektów, klasyfikację, co jest bardzo ważne, gdyż nasze radary doskonale odróżniają na przykład obiekty militarne od ptaków, co jest problemem dla wielu obecnych rozwiązań. Następnie właśnie dokładna identyfikacja tego, jaki to jest dron, no i oczywiście później neutralizacja. Jeśli chodzi o neutralizację, no to już współpracujemy z partnerami, którzy dostarczają nam różnego typu efektory. Mamy oczywiście własne efektory również, mamy jammery i drona myśliwego, ale jeśli chodzi o efektory, to jest tak jak jest wielowarstwowa detekcja, bo nie tylko radary są w naszych systemach, tak samo powinna być wielowarstwowa neutralizacja tego niebezpieczeństwa.
A proszę powiedzieć, na jakich stronach lub na jakiej stronie można znaleźć bliższe informacje o waszej firmie oraz znaleźć kontakt dla Pytam tutaj pod kątem osób prawnych, osób fizycznych, którzy byliby zainteresowani nawiązaniem współpracy lub ewentualnie dokonaniem zakupu waszych produktów.
No zapraszamy na naszą stronę apsystems.tech. Tam znajdziemy wszelkie informacje i to zarówno w języku polskim, jak i w angielskim. No i oczywiście zapraszamy do kontaktu z naszymi przedstawicielami, czy z business development, czy ze sprzedaży, czy z marketingu, żebyśmy mogli przybliżyć to, co posiadamy, no oraz przede wszystkim pokazać, jak wielką wartością jest to, że jest to system w pełni polski. On jest stuprocentowo polski, w Polsce wytworzony, ciągle w Polsce rozwijany i w Polsce produkowany. Także 100% tego, co mamy, to jest polskie. Także jeśli chodzi o te wojska antydronowe, o których tak głośno się ostatnio mówi, no to jeśli chodzi o wyposażenie, to już je mamy. Mamy je w Polsce, czekamy jedynie na żołnierzy.